Dzień dobry, moi drodzy. Jesteśmy na Seszelach, a jakoś trzeba dorabiać. Zatrudniłem się jako asystent barmana. What's the name of the bay again?
It's the name of this bar?
Yeah, of this bar.
Plaza. That's Plaza Bar.
Okay. Anyway, Island La Digue. Ciężko pracujemy przed sezonem. Poza tym, że zatrudniłem się jako asystent do baru, no to jeszcze muszę ten sezon szykować. Ciężko pracuję nad nowym sezonem 2025. Zima w Polsce, ale pracować trzeba. Tak więc przed nami gorący sezon, jak na Seszelach. A w sezonie same nowości. 25 marca zaczynamy w Chorwacji szkoleniem manewrowe duo. 3 dni na katamaranie i 3 dni na monohulu. Potem lecimy z trzydniówkami na katamaranie i kończymy w Trogirze Need for Speed. To wszystko w Trogirze w Chorwacji. A jednocześnie w Chorwacji, w Zadarze, startujemy z Voditelj Brodice, jachtowy sternik morski, no i oczywiście rejs sterników. I uwaga, kolejna nowość. Nie tylko w Chorwacji jedziemy w okolicach majówki, ale rejs sterników przenieśliśmy na grecką ziemię i startujemy z Aten. 3 edycje rejsu sterników z Aten, między innymi z Robertem Sternickim, młody, dobrze zapowiadający się skipper. A co w Gdyni, w Trójmieście? No wiadomo, manewrówki na monohulu. I gdzieś dalej w maju kręcimy naszą portówkę bornholmską. Słuchajcie, kupa roboty. Dziękujemy za zapisy. Szykujcie się do sezonu. A ja dalej muszę iść do roboty. To ja idę robić, a wy poczekajcie do wiosny. Cześć! Backstage. Ja wiem, że mnie słyszysz. To już koniec. To już koniec. Trzymajcie się. To już naprawdę koniec. Kamerzysta, pa! Pa, kamerzysto, pa! What do you want? What do you want?
What do you want?
I would love to have one beer, one Coke.
One beer, one Coke.
Two Cokes.
Two Coke.
Two Cokes. But cold.
Cold.
Yeah?
Yeah.
They are cold?
Two cold.
Oh, fantastic.
Cold as you can.
Yeah.
So, La Digue, yeah? The island is La Digue. And we are on Seychelles.
Yeah, Seychelles. And Petite Anse.
Right, fantastic.
Petite Anse Beach.
Enjoy your drinks, Darek. Enjoy your drinks.
I will.
Thank you. Bye.
Bye.